W Wigilię mój dziadek przyszedł w odwiedziny i zapytał, czy podobał mi się dom, który dał mi 2 lata temu. Zamarłem w szoku, bo nigdy niczego od niego nie dostałem. Dziadek powoli odwrócił się w stronę moich rodziców, a ich twarze momentalnie pobladły. Tata zatrzymał kieliszek wina w połowie drogi do ust, drżąc w dłoni. Martwiłem się o pamięć dziadka, ale on wyjął telefon i pokazał mi zdjęcie żółtego, wiktoriańskiego domu przy ulicy Dębowej, z trzema sypialniami, werandą dookoła i pięknym witrażem. Powiedział, że kupił go za gotówkę i przepisał na mnie w dniu moich 21 urodzin. Serce mi zamarło, bo znałem ten dom. Mieszkałem w nim od 2 lat, płacąc co miesiąc 5200 zł firmie zajmującej się wynajmem, czasem pracując po nocach, żeby zdążyć z czynszem. Powiedziałem, że mieszkam tam jako najemca, ale dziadek stwierdził, że to ja jestem właścicielem i że ma na to akt własności. Wyjął grubą teczkę z płaszcza i rozłożył dokumenty na świątecznym stole. Tam, czarno na białym, widniało moje imię i nazwisko. Data sprzed 2 lat i 3 miesięcy. Zrozumiałem wtedy, że rodzice przez cały ten czas pobierali ode mnie czynsz za mój własny dom. Mama upuściła widelec. W pokoju słychać było tylko tykanie zegara. Tata próbował tłumaczyć, że odkładali te pieniądze dla mnie na przyszłość. W rzeczywistości spłacili nimi karty kredytowe, kredyt na łódkę i inne długi. W głowie przelatywały mi wspomnienia, jak przez 2 lata martwiłem się o czynsz, pracowałem po nocach, żywiłem się zupkami chińskimi, rezygnowałem z wyjść i spotkań, a oni w tym czasie wpłacali moje pieniądze na swoje konto. Powiedziałem im, że zmusili mnie do wyboru między jedzeniem a czynszem i patrzyli, jak płaczę z powodu pieniędzy, które powinni mi zostawić. Dziadek wyliczył, że ukradli mi dokładnie 124 800 zł. W pokoju zapadła grobowa cisza. Tata bąknął coś o tym, że dali mi ładne miejsce do mieszkania, ale dziadek wpadł w furię, mówiąc, że nie dali mi nic, a zabrali wszystko. Przypomniałem sobie, jak przy wprowadzaniu się kazali mi wpłacić 9800 zł kaucji. Nawet mama wiedziała, że to chore. Dziadek spojrzał na mnie ze smutkiem i powiedział, że chciał dać mi stabilizację, a oni wydali pieniądze na swoje przyjemności. Polecił mi spakować się tego samego wieczoru, bo rano wymieni wszystkie zamki, a w poniedziałek zadzwoni do swojego prawnika. Tata protestował, ale dziadek powiedział, że mieli 2 lata, by powiedzieć prawdę, a zamiast tego co miesiąc mnie okradali. Wychodząc z dziadkiem, spojrzałem na rodziców po raz ostatni. Czy powinienem wybaczyć swoim rodzicom?